Dobrze spalił! Oj, oj, oj! Dobrze! Te piłkochwyty są za niziutkie. Jest!
Nie widziałeś?
Nie widziałeś!
Piłkarze ale ręczny.
Taka mała? O, od poprzeczki gol.
Tekla zapomniała spać, co?
Memo już drugi raz strzela!
Dobra, nie! Młody, to nie te boisko.
Dobra! Ostatnia! Ostatnia i gol!
Jak ostatnia? Jeszcze jedna seryjka.
Patrz, jaka bramka będzie.
Aj,
Boże, ty,
BK, dobre to było.
Widziałeś? Awansowałeś tym strzałem.
Second goal? Julek! Ale mur by był.
We don't have keeper, bro. No, dobrze szła.
No dobrze idzie, ale blisko jeszcze pan.
Uwaga, rakieta! Za płot!
Haj! Uwaga, Wiktor z prawej wali.
Kolanko strzeliło w międzyczasie.
Gościu w pantoflach, ty. Gościu w pantoflach pobiega.
Zabij go, Julek!
Obronił to!
Did you exchange with Nema, <laughs> new captain?
Captain, yeah.
Yeah? <laughs> Yeah?
No.
Oh, quickly. <laughs> No?
No, it's GPS.
Ah, okay. <laughs> Why here? Oh no.
Ask Mateusz.
Oh, <laughs> okay.
I don't know.
We will ask. Thanks.
Thank you.
Oh! Polish lesson.
Polish lesson.
Yeah?
Direct after training, huh?
You will repeat a song of our fans.
A song of our fans.
Yeah, in Polish. Okay? Repeat after me.
Okay, yes.
W mieście, gdzie najlepsze piwo jest.
W mieście, gdzie najlepsze piwo Jest.
Gra GKS.
Gra GKS.
O, gra, gra GKS.
Kra, gra GKS.
Perfect! <laughs> Thanks.
10 dni zrobił.
Ej, weź zrób przez moje palce, ja mu zrobię. Dawaj, chodź, wyceluj, żeby była jego morda.
Daj troszkę w prawo twoje. Dobra, trochę w lewo. Wiktor, nie ruszaj się. Dobra.
Masz rudego?
Jesteśmy, ej, kto idzie? Jestem na wybiegu.
Która jest obiad? 13?
Tecy, jak ci się robiło zdjęcia?
Bardzo fajnie. Myślę, że gdy skończę grać w piłkę, to będę fotografem.
Właśnie to miało być moje następne pytanie, a masz już jakiś pomysł, co będziesz robić? Zdjęcia modelów, czy może jednak piłki?
Na wesela będę jeździł.
Co robisz?
How do you feel after first day and before first match?
Yes, we're all very excited for the game, and hopefully we can do well in the competition. And yeah, it's beautiful weather here, like Poland. <laughs>
What do you think about hotel?
He's waiting for rest.
Rest, swimming pool, beach, everything, sauna.
Swimming pool, sauna.
No, it's very nice here, and we're looking forward to the week.
Very nice. We had yesterday at the 5 pitch training.
No, we play on the pitch above today.
No, we play at the 5 pitch like yesterday.
Yeah.
We have training.
Okay. Oh yeah.
Probably. Kiero said that we play at the 5.
Kiero used to play for Tychy.
What?
He used to play football. Kiero?
Kiero?
Yeah.
He was goalkeeper.
<laughs> Really?
Yeah. Tak?
For Tychy.
Był bramkarzem, nie? No. Very good goalkeeper.
He's a club legend, no?
Club legend, yes.
Już powiedz, wziąłeś playa na obóz. Czy tutaj jest czas w ogóle na granie, czy jednak praca na pełnych obrotach?
Nie no, praca jest. Wiadomo, nagranie zawsze jakiś czas wolny się znajdzie. Tylko żeby pograć, to internet trochę za bardzo nie pozwala.
Jak ci się ogólnie hotel podoba i pierwsze dni tu? W zasadzie już półtora dnia?
Bardzo fajny hotel, bardzo dobre warunki do pracy. No a pierwsze 2 dni, no to w sumie wczoraj mieliśmy tylko tyle co rozruch wieczorem po przyjeździe i dzisiaj kolejny lekki trening i później na mecz.
Machu, powiedz, masz kontuzję, aktualnie nie możesz trenować z drużyną. Co się dokładnie stało?
No tak, no niestety 2 dni przed wyjazdem Nieszczęśliwie upadłem na rękę i doznałem urazu stawu łokciowego. Mimo wszystko cieszę się bardzo, że trener i klub pozwolił mi pojechać z nimi na obóz. Trenuję indywidualnie, tutaj pod okiem trenera naszego motorycznego. I cieszę się, że jestem tutaj no, z drużyną.
Jak Ci się ten pierwszy dzień podobał?
Pierwszy dzień no, na pewno takie dużo zamieszania, no bo przyjazd, zakwaterowanie, później jakiś tam posiłek, chwilę odpocząć po przyjeździe, jednostka treningowa, więc na pewno intensywnie, no ale ciepło jest na pewno, więc wszyscy uśmiechnięci.
Czy ty trenujesz dokładnie tyle samo co drużyna? Czyli jeżeli oni jadą na trening na boisko, to ty idziesz na siłownię lub po prostu robisz ćwiczenia w pokoju?
Tak, jak chłopaki wychodzą na trening, to ja już sobie na siłownię, że tak powiem, schodzę. Mam rozpisane dokładne ćwiczenia, które mam robić. No i mniej więcej się to spina wszystko, bo jak chłopaki wracają, no to ja też już mniej więcej już do pokoju wracam, więc praktycznie tak samo.
Poprawę przed pierwszym meczem tutaj na zgrupowaniu. Mamy pierwszy mecz z zespołem, tam troszeczkę na temat tego zespołu powiemy. Poziom był niezły, można powiedzieć. Chyba wynik teraz 2-2 się tam na razie utrzymuje, ale bardzo dobrze grali według nas, także wydaje nam się, że będą nieźli sparring partnerzy. Natomiast no tak poziom tutaj tych zespołów może być porównywalny albo nawet lepszy niż nasz. Jeżeli chodzi o przeciwników, panowie, no to z tego, co tam chwilę zobaczyliśmy, grają w ustawieniu 4-1-4-1, ewentualnie 4-3-3, czyli czwórką w obronie. Nikita na wahadle, Wojtuszek Radecki, Julius tutaj, Śpiona i Mystek. Druga ekipa, panowie, która wchodzi, to jest Kostrzewski, Budnicki, Bieroński, Tecław, Krzaku, Skibek, Szpaku, Teo, Matyśkiewicz, Stangler i Lung. Dobra, panowie, z naszej strony wszystko.
Kto wygra mecz? GKS! Dawaj, panie!
Blisko siebie. Dobra, czekaj, czekaj, tak? Zbieramy drugą piłę. Blisko siebie.
Idemo radi! Nema gola!